Sobota, 6 listopada 2021 rok. Kudowa Zdrój. Widoki z drogi na Górę Parkową. Leśna ścieżka przez Górę Parkową i spoglądam w dół. Dość spora wysokość. W dole Kudowa Zdrój. Pogoda dopisuje. Przekaźnik. Góra stroma. Dochodzę do Altany Miłości. Tak się nazywa właśnie ta altana, o której trochę kiedyś słyszałem, no i postanowiłem zobaczyć, jak to wygląda, jakie widoki stąd będzie można podziwiać.
Solidny fundament, wewnątrz ławeczki. Widoki z altany fantastyczne. Niestety filmuję pod słońce, żeby pokazać Kudowę i dalsze otoczenie. Niestety o tej porze nie da się inaczej. Fantastycznie. Ciekawe, czy ten film wyjdzie. Czy się uda, bo filmuję pod słońce. Tak jak powiedziałem, inaczej się nie da o tej porze filmować, bo akurat tutaj na altanę i na mnie wprost świeci słonko. Jest wiaterek. Na szczęście nie jest mocny. Mówię na szczęście, bo nie będzie tego szumu zbyt dużego. I jeszcze raz altana od zewnątrz. O, mamy tutaj coś, co wieszają zakochani na mostach, czyli kłódki. A tutaj te kłódki, dowody miłości, powieszone są pod sufitem. Też fajnie.
A teraz chcę pokazać barwy jesienne. Pozostało jeszcze trochę liści na drzewach. Tam niżej brzozy. Na tle świerków. Piękny kontrast. Tu złoto, tam zieleń.